Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek y, jak pobrać muzykę y, na laptopa czy coś takiego. Już pewnie widzieliście coś takiego, ale ja wam jeszcze y, pokazuję, jak to y, zrobić i jak pobrać tą muzykę. Więc co musicie zrobić? Widzicie mój ekran. Musicie wejść w Microsoft Edge lub w jakąś inną przeglądarkę. Wpisujemy u l u b kropka p l. Wchodzimy, a już jest, więc na przykład sobie y, y, wpiszemy i pobieramy y, to. Dajmy pobierz plik na komputer. Chcę tutaj ten, bo mi kamera tak zasłania. I dajmy otwórz.
Yeah, hey, yeah, hey.
Jak widzicie, nie wiem, czy wy słyszycie, ale na pewno słyszycie. Jak widzicie, to jest bardzo proste, więc taki materiał chyba wam się spodobał. I dajcie łapkę w górę, subskrypcję i to tyle. Więc dzięki za oglądanie. Cześć!